Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Znowu nadrabiamy zaległości z serii Speed Champions, bo pewnie niedługo na jesieni, czy też po prostu w zimę wyjdą nowe modele. No więc dzisiaj mam dla Was Audi Sport Quattro S1 z roku 85. Z tego roku pochodzi oczywiście model samochodu, a nie zestaw. Co do zestawu, 90 zł bez grosza, natomiast w Alto możecie kupić go taniej, ale i nie tylko jego, bo też całkiem sporo samochodów z Alto już Wam pokazywałem. Co do wyglądu, szczerze mówiąc, dla mnie po prostu zbyt kanciasta bryła. Ja wiem, że do tego modelu ludzie podchodzą na zasadzie, że albo się nim strasznie jarają, albo jak pies do jeża raczej do niego podchodzą i tak ich reakcja to jest takie duże mech. Szczerze mówiąc, tutaj możecie sobie porównać, jak to wygląda z oryginałem i szczerze mówiąc, jeszcze raz to powiem, nie do końca znajduję zbyt wiele podobieństw, ale wy możecie sądzić inaczej, wy mi nie zabronicie myśleć tego, co ja myślę, a ja wam nie zabronię myśleć tego, co wy myślicie. W środku miejsce oczywiście dla kierowcy i dla pilota, a co w pudełku? Zaraz oczywiście się przekonamy. W pudełku oczywiście instrukcja, klocki i naklejki. Najpierw zobaczmy, jak prezentuje się właśnie arkusz naklejek. Całkiem ich nie jest dużo jak na Speed Championsy. Zdarzały mi się zestawy, w których naklejek było zdecydowanie więcej, więc jest ok. Tutaj oczywiście dostajemy element podwozia, na którym będziemy budować samochód. Jest i oczywiście instrukcja w takiej formie dość sporej jak na Speed Championsy, no ale po prostu poprzednie modele były mniejsze, szerokie na 6 studów, te przypomnę są na 8. No i po prostu jest tutaj zdecydowanie więcej budowania, one są dość mocno zbite z tych klocków, które znajdziemy w dwóch workach, bo właśnie tyle ich mamy w tym zestawie. Idę budować i zaraz oczywiście pokażę Wam Audika w całości. Samochód złożono, ostatnio ktoś tam się przyczepił, że nie pokazałem fryzurek dla minifigurek, więc dzisiaj fryzurka też będzie. No i oczywiście jest już złożona Audica, za chwilę ją pooglądamy, będziemy się, no nie wiem, zachwycać, czy też może nie zachwycać. Zaraz to będziemy sprawdzać już na tym właśnie przykładzie. Wiem, że ten model znalazł naprawdę wielu zwolenników. Ja byłem po tej stronie, która twierdziła, że trochę mech, trochę zbyt kanciasto, trochę nie widać tej ewolucji z 6-studowych na 8-studowe Speed Championsy. No i nadal podtrzymuję to zdanie, no bo jeśli chodzi o takie płynne przejścia, to czy to w Ferrari już tym 8-studowym, czy w Jaguarach, zdecydowanie wydaje mi się, że te samochody były po prostu lepiej wykonane, jeśli chodzi o spójność. Ja nie mówię, że to jest zła konstrukcja, czy że to jest brzydki samochód. Po prostu można to pewnie było zrobić lepiej, tak jak widzieliśmy to w przypadku innych modeli właśnie już po reedycji, czy też właściwie po transformacji Speed Champions na samochody szersze aż o 1/3. No i tutaj troszeczkę to gdzieś ucieka. Trochę właśnie ten model kojarzy mi się z tymi samochodami jeszcze w poprzedniej generacji Speed Champions, które były szerokie na 6 studów, które trzeba było często trochę pokombinować, żeby wszystko wyglądało jak należy. O, tutaj jeszcze jakiś paproch się przykleił.
Natomiast co do samego wyglądu. Mamy samochód, gdzie otwieramy sobie dach. Tutaj w środku kabina dla kierowcy i dla pilota, wszystko się zgadza, trochę brakuje zegarów, ale mamy tutaj też prowizoryczne fotele. Mogło być lepiej, mogło być też gorzej, czyli jest tutaj tak neutralnie. Co do samego wyglądu, nie ma jakiejś zatrważającej ilości naklejek, one tutaj pasują do siebie ewidentnie. I jeśli chodzi o wygląd, na pewno warto zwrócić też uwagę na maskę. Ona jest zadrukowana w sposób bardzo ładny. Nie widzę tu żadnych przesunięć, nie widzę porysowań, więc to zdecydowanie na plus. No i te naklejki, które oczywiście tutaj wszędzie się pojawiają, czy to z przodu logotyp Audi, czy tutaj te napisy, czy też choćby tutaj te numery startowe po bokach, to wszystko są naklejki. Sprawdzam, czy jeszcze gdzieś tutaj się coś nienaklejkowego pojawia, ale chyba tylko ta maska jest nienaklejkowa. A nie, przepraszam bardzo, jeszcze tutaj mamy te curve plate'y, które też oczywiście są nadrukami, więc na plus mimo wszystko. Co do tyłu samochodu, on wygląda tutaj no też troszeczkę kanciasto, aczkolwiek wydaje mi się, że w miarę sensownie. Może ten spoiler mógłby być nieco inaczej zbudowany. Mamy tutaj też naklejki, które oczywiście imitują tylny zderzak. Mamy też wydech. Tak też samochód prezentuje się od spodu. Całkiem sensownie to jest skonstruowane, nie ma się do czego pod tym kątem przyczepić. Co do takiego ogólnego odbioru, przód też mi się podoba, bo same światła zostały ciekawie rozwiązane, może troszeczkę od góry to gryzie w oczy, że to jest zbyt duża przestrzeń zabrana, ale ogólnie rzecz biorąc na plus to też mi się podoba. Niestety właśnie taki ogólny odbiór psuje chyba ta część centralna. Mamy dach, który jest dość kanciasty, nie ma tutaj jakiegoś takiego płynnego przejścia i gdyby to tak delikatnie jakoś zaokrąglić, czy użyć skosów, które by tutaj jakoś przechodziły, to zdecydowanie ten model można by było zrobić inaczej i też wyglądałby po prostu lepiej, byłby bardziej świeży, bardziej opływowy i naprawdę nie miałoby się takiego wrażenia, że to jest właśnie model z tej poprzedniej generacji Speed Championsów, które były mniejsze, bo to jest taki mój jedyny zarzut. To nie jest zła konstrukcja, to nie jest źle wyglądający samochód, tylko on po prostu bardziej wygląda jak stare Speed Championsy, aniżeli nowe. No to jeszcze przyjrzyjmy się minifigurce. Mamy tutaj kierowcę, oczywiście na głowie kask, możemy też założyć włoski, wyraz twarzy podwójny, z tyłu zdecydowanie bardziej przerażony. No i co do nadruków na torsiku, Audi Team, tutaj jakieś hafty, pikowania i te sprawy, więc taki standardowy kombinezon kierowcy. Czy lepiej wygląda we fryzurce? Oczywiście, że nie. Kierowca musi mieć kask, musi mieć zasłoniętą przesłonkę i może wtedy wsiadać do fury i oczywiście robić coś w stylu bum, bum, no bo tak pewnie ta Audica mogła robić. Warto czy nie warto? Sam nie wiem, bo tak jak możecie wywnioskować z tego, co powiedziałem, według mnie są modele lepsze po tej zmianie Speed Champions na większą szerokość, czy w ogóle na większy wymiar, no bo te samochody są i szersze, i też dłuższe, po prostu są przeskalowane. I jeśli chodzi o ten model, wydaje mi się, że są samochody z tej serii, które po prostu wyglądają lepiej, a ten nie wygląda źle. On wygląda tak, powiedziałbym pośrednio, ale oczywiście to jest moje zdanie, bo tak jak powiedziałem, wielu osobom ten model podobał się najbardziej z tej całej serii, woleli właśnie Audi od Nissana, od Ferrari, od Jaguarów, od Lambo. No a ja jestem po tej stronie, która uważa, że mogło być lepiej, bo jest po prostu trochę zbyt kwadratowo. Po prostu gdyby zmienić kilka rzeczy w tym samochodzie, on wyglądałby najzwyczajniej w świecie lepiej, bardziej opływowo, bardziej byłby zaoblony i wtedy nie miałbym do niego żadnych zastrzeżeń, a tak po prostu kilka mam. Ale pamiętajcie, to naprawdę nie jest zła konstrukcja, po prostu są lepsze. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!